Na papierze to wszystko ładnie wygląda, bo podobno ja mam mecenasa Marka z Jaworzna. Pan mecenas Marek jest starszą osobą już. Mieliśmy jeden kontakt, czyli właściwie nie wybronił mi i wybronił. W drugiej turze lepiej mu poszło niż w pierwszej turze, czyli to samo, przyjrzyj się raz temu samemu. <laughs> Jaki jest mój kontakt z mecenasem Markiem? Bo to był luty, przygoda, 22 luty. O, a teraz jak ja to nagrywam, to jest 22 sierpień. A, mówię, mecenasa Marka raz widziałem i raz słyszałem, bo mecenas Marek rzucił mi słuchawką, a przed tym rzuceniem powiedziałem, że pan Marek się wylogował ode mnie, czyli nie służy mi, bo rozpoznałem, że nie będzie mi potrzebny, bo mi nie służy. Tym się miał zająć mecenas Marek. Oczywiście mecenas Marek się tym nie zajął, czyli tak zwanie mam obrońcę i mecenas Marek oczywiście będzie, czy ja będę, czy nie będzie, no coś musi powiedzieć. Nie wiem co. Co mecenas Marek będzie bronił, jeżeli jest taki wniosek o Toszku? Co będzie mówił? Nie, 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 reprezentuję chorego umysłowego, ale nie, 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 tak? Bo mecenas Marek jest przydzielony na siłę, bo ja go nie potrzebuję, mówię. Nawet chciałem, żeby on sam, to on też mówi, że on psi, a reprezentuje, no, psychicznie chorego, jakby nie było, bo tylko takim się przydziela mecenasów. Więc z punktu widzenia mecenasa, mecenas ma psychicznie chorego reprezentować z wnioskiem, żeby tego właśnie psychicznie chorego, który mecenas Marek reprezentuje, no właśnie, <laughs> prokurator chce do szpitala, a mecenas Marek co powie? No właśnie, po co Marek przyjdzie, za co dostanie nagrodę, czyli sędzia mu wypłaci. Posłucha mecenasa, posłucha i mu zapłaci za to, na przykład za co. Bo ja bym jakby widział, na przykład mecenas nie broni, to bym mu nie zapłacił. No właśnie, a tu się okazuje, że oni tak od razu wszystkim płacą, po prostu niezależnie co adwokat powie, to widzicie, przejdzie. No właśnie. I teraz tak, dlaczego mecenas Marek nie będzie mi służył w mojej sprawie? Po prostu. Ano dlatego, że jak rozmawiałem z mecenasem, to mecenas, no cóż, no nie zna się na tych sprawach tak zwanych zdrowotnych czy medycznych, a wziął się za reprezentowanie kogoś, kto tutaj oczywiście główny punkt nacisku to choroby, oczywiście zdrowie, choroba, zdrowie, choroba. I mecenas Marek nawet się nie zapytał, panie, a pan jest zdrowy czy chory? Na przykład, nie? Jak mam pana traktować? No sami rozumiecie. Bo mecenas Marek też mógłby powiedzieć już dawno, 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 on to powinien zrobić, bo on się w ogóle mną nie interesował, bo jakby się interesował, to już by dawno powiedział tak. Mój klient jest zdrowy, no właśnie, a prokurator Marcin Celarek prokuruje z koleżkami i z policjantami. Proszę bardzo, jestem mecenasem i będę reprezentował pana. Tak jest właśnie. I tu oni widzicie, mecenas miał wolną drogę, mecenas już by ze mną współpracował, on by pisał pismo, ja bym mówił i chodzilibyśmy razem z mecenasem. Tylko że mecenas jest już starszy, zna klimat i widzicie, nie zna się, a wziął sobie robotę. To uważam, że to nie jest uczciwe i tutaj pan Marek powinien się wycofać sam, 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 tak? Bo Zwyczajnie jak pan Marek nie zna na medycynie, to właśnie, to o czym się rozmawia wtedy, to jak się to czyta, jak to potem przełożyć na jego język, bo to są dwa języki, tak? No właśnie, dwa języki, a tutaj trzeba trochę więcej wiedzieć o tym jednym języku, czyli co to jest zdrowie, co to jest choroba, co to jest umysł, co to jest osobowość, takie rzeczy pan Marek musi znać, co to są myśli, co to są emocje, co to są przekonania, co to są definicje, co to jest wiedza, co to jest prawda, co to jest sens. No widzicie, i wystarczy, że jak ktoś to umie, to nie trzeba, mówię, tych paragrafów. No właśnie, więc pan mecenas się nauczył paragrafów, a nie umiał o sobie, proszę bardzo, więc ma okazję w podeszłym wieku nauczyć się bardziej o sobie. Chyba że pan Marek będzie twierdził, że on dalej tutaj utrzymuje, że tutaj jego klient jest chory. Widzicie, a jak pan Marek ma tak zwanego chorego klienta i się do niego nie odzywa i sobie przyjdzie i jeszcze może, nie wiem, czy będzie ze mną rozmawiał. <laughs> No właśnie. Za 5 dwunasta na przykład do takiego klienta, to jakbyście byli sędzią, byście się dowiedzieli, że taki mecenas jest, co ma takiego właśnie klienta, że ma coś z głową i w ogóle z nim nie rozmawiał i tak sobie przyszedł do pracy. I będzie go reprezentował, bo tak naprawdę <laughs> jak masz zdrowego, to chyba wiesz, co reprezentujesz, ale jak masz takiego właśnie o, to nie wiesz, co reprezentujesz, bo taki właśnie o musi mieć inaczej poukładane w głowie w jego życiu. I tak naprawdę no, pan Marek nawet nie wie, jak wielkie zaburzenia może wprowadzić zmiana środowiska dla osoby, która jest niezrównoważona. Tak, no właśnie, więc w pewnym sensie pan Marek musi reprezentować osobę niezrównoważoną. Albo pan Marek wstanie i powie, mój klient, czy to pacjent, czy klient jest zdrowy. I tyle. I teraz to se róbcie właśnie z prokurowaniem, a odczepcie się od mojego klienta. Proszę bardzo. I tak, jakby tak Marek mecenas trzymał takie coś, no to by był zadowolony. Właśnie. Ja jak zrobię inaczej, to nie mój Marek. Mój Marek zrobi tak, jak ja potrzebuję, żeby Marek zrobił.
Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w twe zajdę progi i wchodząc sobie zadaję pytanie, co mnie tu wiodło, przyjaźń czy kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci i znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym zstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?